Biorą?
Nie wiem. Nie przyszłam tutaj na ryby. Wiesz? Miałam kiedyś takiego chłopaka. Janusz. Janusz Dorsz.
Stary, to nie są zwykłe pączki. Ja nie chcę wpisywać się w kanony. Chcę wyznaczać nowe.
No i takie sobie kanony wyznaczył, że nie interesowały go standardowe związki. Postawił na poligamię. Dorsz. Wielce mi dorsz. Przecież to płotka była. No i miałam też kiedyś taką koleżankę. W sumie później się okazało, że to nie koleżanka, a ściera była. Wyobraź sobie, że szmata miała taki tupet, że kiedyś na uczelni przed zajęciami ze statystyki tak po prostu podeszła do mnie i bez wstydu, bez ogródek powiedziała:
Sypiam z dorszem.
Fajna historia. Ale co ty właściwie tu robisz? Puścili cię z torbami?
A wiesz, właściwie to cię przedstawię. Chodź.
To jest właśnie szmata Gośka, a tutaj są części dorsza.
Właściwie to nie wiem, co ci powiedzieć. Ja nigdy nie zabijałem z zemsty. Zawsze zabijałem dla pieniędzy. Ale jedno musisz wiedzieć. Ja czuję pustkę od urodzenia. Ty się musisz nauczyć z tym żyć.